Hej kochani, z tej strony e, Cookie Julia, a dziś, moi drodzy, słuchajcie, e, jak zapewne wiecie, widzowie, mamy tu, moi drodzy, Dżina? Dżina z lampy? Czy coś? Nie wiem, co to jest w ogóle, Akinator jakiś się włączył, ale zobaczymy, czy twoja postać jest kobietą. Wybieramy sobie postać, którą on ma, widzowie, właśnie tylko on wiedzieć, jakby. To sobie wybierzmy, hmm, pomyślmy. Hmm. Mnie, tak. Czy twoja postać jest youtuberem? No oczywiście tak, że tak. E, nie, nie kręci. E, to znaczy tak. Popraw. Tak. Czy twoja postać nosi zieloną kurtkę? Wiesz. Nie pasuje do mnie zieleń. Czy twoja postać ma związek z Wojanowicami? Nie. Czy twoja postać podbiła piek- niebo i piekło? Nie. Czy twoja postać ma lasso prawdy? No nie. Czy twoja postać poślubiła aktora? Nigdy. Czy twoja <laughs> postać ma włosy w dziwnym kolorze zielonym, niebieskim, czerwonym? Nie. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? O tak. Czy twoja postać... Nie. <laughs> Tak, gram w, Ro- w Roblox. Czy twoja postać... No dobra. No dobra, teraz zobaczmy. Czy twoja postać ma związek z bananami? No wiesz. Ja tam lubię sobie banany, ale nie. Czy twoja postać należy do partii konfederacyjnej? <laughs> Co? <laughs> Nie. Czy twoja postać po przewodzi organizacji? Nie. Czy twoja postać zmieniła Kleopatrę? Czy twoja postać ma sklep internetowy? Nie, ale bym chciała mieć. Hmm, nie. Wiesz, ja schabowego czasami, ale dokładnie nie wiem. Czy twoja... Tak, mam młodszą siostrę. Siostrę. No tak, młodszą. <laughs> Z mlekiem? Nie.
Wiesz, tak, można tak powiedzieć. Czasami lubię sobie pograć w Minecraft. Wikingiem! <laughs> Nie! Ja wikingiem nie jestem i nigdy nie jestem. Mam to i to. Nie. Tak. Nastolatką nie nazywa się dzieckiem, ale jestem dzieckiem rodziców. Ach. Czy twoja postać lubi bieganie? Nie lubię się męczyć. Czy twoją postać cię osobiście? No chyba tak. Mm, płynny stan skupienia. Co? Co? Przepraszam bardzo. Mm, w twoim domu. Mieszkam w mieszkaniu. Tak. Nie. Wiesz. Trudno stwierdzić. Tak. Tak, lubię brukselkę. Yy, posiada psie uszy. <laughs> Nie. Myślę, że ty w przyszłości. O, <gasps> tak! To ja byłam! No, ja w przyszłości właściwie, no. Ale ja teraz też lubię brukselkę! Skąd on wiedział? Skąd? No, a wy napiszcie w komentarzu, jaką byście chcieli postać dalej. Pa! Wreszcie zgadł. Pa!